Na tegoroczny piąty już zlot przybyło ponad 50 kontrahentów, dostawców i pracowników firmy Kospel. Łączą ich nie tylko interesy, ale też miłość do motocykli.
Chcemy pokazać, że pasję, z którą produkujemy świetne urządzenia już od 30 lat, możemy też połączyć naszych instalatorów, dystrybutorów i co roku zapraszamy ich.
Zaproszenie z radością przyjęli motocykliści z całej Polski. Przejechali setki kilometrów z najodleglejszych zakątków kraju, takich jak Śląsk czy Podkarpacie. Daleki dystans ich nie zniechęcił.
Warto, bo przyjechaliśmy tu dość daleka, które całe wybrzeże chcemy przejechać wzdłuż i wszerz i później z powrotem w Zakopane. No, wrażenia są jak zawsze super, moim zdaniem bardzo fajnie.
Żyjemy w takim kraju, gdzie na co dzień tak nie bardzo, no zimą nie ma jak, nie? No ale generalnie nie sposób na życie, taka odskocznia tak od codzienności. Trochę odpocząć od żony, dzieci trzeba.
Motocykliści mieli okazję zwiedzić hale produkcyjne firmy Kospel i zapoznać się od A do Z z procesem powstawania dobrze znanych im produktów.
Dla nich jest to ważne, bardzo ważne, sprzedając, później serwisując nasze urządzenia.
Bardzo pozytywnie. Jestem pod wrażeniem fabryki, że w Polsce możemy takie rzeczy robić.
Firma co roku stara się zapewnić gościom specjalne atrakcje. W tym roku był to pokaz ekstremalnej jazdy na motocyklu w koszalińskim motoparku. Motocykliści odwiedzą jeszcze Damnicę i Bobolin.